B M W E trzydzieści dziewięć to jest model <clears throat> lamp ksenonowych przed liftingiem. Tutaj tych ringów nie było. E, lustro soczewki jest takie duże, rzadko spotykane. E, w nowszych modelach to jest dużo mniejsze, ale zwróćcie uwagę, że tutaj nad żarówką jest w takim dosyć niewielkim stopniu wypalone tak naprawdę. Tam widać takie przebarwienie i to, co tutaj jest, to już sprawiło taka czarna dziurka, widzicie? To jest wielkości, nie wiem, dziesięciu, może dwudziestu groszy. To już sprawiło, że lampa słabo świeciła. W tym momencie tego światła jest trzy razy więcej, pomimo tego, że cała reszta wygląda wręcz idealnie, a tylko tutaj to, co jest nad żarówką, jest wypalone. E, paradoksalnie, no wiadomo, że ciepło idzie do góry, w związku z tym nad żarówką zawsze się wypala, a tutaj ten dół, ten dół jest taki tak przesłonięty, także wszystko, co się wydobywa z takiej lampy, z takiej soczewki, jest odbite górną częścią. E, w tej chwili lampa świeci jak nowa, no bo, no bo to lustro soczewki jest, jest nowe. E, są zamontowane ringi dosłane przez klienta i to była dla mnie katorga, ponieważ tak, ringi prawdopodobnie gdzieś tam z AliExpress kupione albo, albo po taniości po prostu. Chodzi o to, że e, one nie pasują do tego auta. Zobaczcie, tutaj od góry jest e, szczelina, one nie dochodzą do góry, dołem też nie. Za to są na tyle szerokie, że aż prężą i się wyginają. Także e, to była ogromna, ogromna trudność, żeby, żeby je tutaj założyć. Ja osobiście em, pracuję na markowych tak naprawdę podzespołach i, i, i nigdy nie miałem problemu z montażem, bo wszystko idealnie pasuje, a tutaj niestety mm, do, do tego, żeby było idealnie, no to sporo brakuje. E, mało tego, bez jakiegoś tam systemu montażu tutaj producent przewidział i w zestawie dał, wyobraźcie sobie, taśmę dwustronną, więc w momencie, kiedy to zaczęło prężyć, to co chwilę odskakiwało, odklejało się i tak dalej. Trzeba było wymyślić jakieś rozsądne mo- mocowanie tych ringów, tak żeby nie odpadły po drodze. Światło jest bardzo ładne, białe.
Także tutaj klient chce sobie tego używać jako światła do jazdy dziennej, żeby oszczędzać, żeby oszczędzać technologię ksenon i, i soczewkę. I taki tutaj bajer mamy. Po włączeniu kierunkowskazu te białe światło gaśnie, a ringi zaczynają mrugać w kolorze pomarańczowym.